Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Loft, a to jest mój kolejny odcinek z gry The Hunter Call of the Wild. Posłuchajcie, dzisiaj będziemy chcieli zwiedzić ostatni nieodkryty punkt, który się znajduje na południu, na południowym krańcu rezerwatu. I właśnie tam się udajemy. Jak widzicie, teren rezerwatu jest pokryty śniegiem. Mieliśmy w międzyczasie lekkie załamanie pogody, ale przestał padać śnieg i pewnie zaraz pojawi się słońce i będziemy mieli szybką odwilż. Gdzieś tam w oddali słyszałem lisa, ale polowanie na lisa no trochę będzie trudne. Spróbuję wypatrzeć go lornetką. Zaraz, zaraz. Kurczę, kolejny dźwięk był, ale nie zlokalizowałem. Nie wiem, gdzie on się podział, ale mniejsza z tym. Idziemy do tego punkciku. Mam tutaj emit- emitację zapachową, taki wabik zapachowy na łosia oraz wabik dźwiękowy na łosia. Ciekawe, jak działa. No raczej tu nie pojawi się od razu sto łosi. Tam w oddali wypatrzyłem na samym pagórku karibu. Ale wiecie co? Czy strzelać to jakiś młody osobnik? Nie, no jakiś wychudzony, żal mi go. Nie będę do niego strzelał. Idziemy dalej. Idziemy odblokować ten punkt. No więc mamy już tutaj niecałe dwieście metrów, ale tu gdzieś słyszę niedźwiedzia grizzly. Ale podejrzewam, że już spierdziela pewnie. Czekajcie, jeszcze użyję imitacji zapachowej neutralizatora, bo różnie z tymi miś miśkami jest. Tylko będzie mi go ciężko wypatrzeć, bo śnieg już stopniał. No gdzie ten misiek jest?
Ja go nie widzę. Gdzieś tu był. W tym miejscu. A misio jest tu. Odwrócony do nas plecami. Jak fajnie siedzi. Ciekawy jestem, jak mogę blisko do niego podejść. Wiecie co? Jest odwrócony do mnie akurat plecami, więc ja spróbuję się do niego podczołgać. Zobaczymy, do jakiej odległości do niego podejdę. Na pewno mnie nie widzi. Słyszeć również nie słyszy, bo się powoli czołgam. Oczywiście mogę przyspieszyć czołganie, ale idę na najwolniej jak się da. Nie używam shifta. Ciekawe, ciekawe. Ciekawy, ciekawy moment. Jeszcze spróbuję podejść. Pomału. Nie słyszy mnie i nie widzi ciągle. Jestem mega blisko. A jeszcze spróbuję, poczekajcie. Zmierzę odległość. dwadzieścia osiem przecinek siedemdziesiąt trzy metra. Spoko. Gdzie jest shotgun? Ale zaraz, tam chyba jest drugi. No jasne. Obaj sobie tu siedzą. Tam jest trywialny. A tam jest niewielki. Dobra, idę dalej. Jeszcze podejdę bliżej do misiaka. Chyba, chyba mnie zauważył, albo mu się znudziło siedzenie. Wiecie co? Jak tu strzelić? W tyłek mu nie strzelę, pasuje strzelić trochę wyżej.
Ale widzieliście to? Tam było jeszcze dwa. Kurczę. Odpoczywał chwilę i sobie poszedł. Ja tutaj oddałem strzał. I ta tamtego też strzeliłem, ale nie trafiono w żaden organ. No super. Niezbyt udany ten strzał był. Tylko gdzie on teraz pobiegł? Czy pobiegł do góry? Czy pobiegł tu? Tutaj. Mamy trop. Krwawienie średnie, no to nie jest aż tak źle. Spoko. Oka. Idziemy go zabrać, bo on już tutaj gdzieś powinien być. Nie cierpię tych traw czerwonych. Okej, mamy go. To jest ten chyba niewielki. Tak, to jest ten, do którego strzelałem. Po kręgosłupie poszło. Zatwierdzamy. A tam coś widzę w oddali, chyba karibu. Tak. Ale ładne poroże. Poczekajcie, ja chyba do niego strzelę. A tu jaki? Ten ma małe. Ale sporo ich jest. Ale ten mi się podoba. Ale od razu chodu. No i charakterystyczny brzęk. Super. Dobra, na pewno tam kilka trafiłem osobników. A z tymi niedźwiedziami tutaj to nie wiem, czy trafiłam z garanta, czy nie. Bo tutaj chyba był. Zobaczymy, czy są jakieś tutaj tropy krwi. Tak zwanej farby. Nie, tutaj nic nie ma. Dobra, wracam tam. Do tego punktu ostatniego. Oj. Lis rudy się odezwał.
Tylko gdzie on jest? A tam. Idziemy tutaj na, do tego miejsca zaraz. No i okej, odblokowaliśmy ostatni, ostatni punkcik. Coś tutaj popatrzę jeszcze przez lunetę. Czy jakiś misiek się nie kręci? Nie. Ostatni punkt do odblokowania. I to jest ambona myśliwska. A tam coś widzę. Chyba łosia. No kurde, aby się wściekły te łosie. Wiecie co? Spróbuję przy-, je przywołać. Tylko nie wiem, czy usłyszą. Albo, poczekajcie. Ciekawe, czy to coś daje. Zobaczymy. O kurczę, jaki piękny, ale zobaczcie, mają to gdzieś. Nie mogę, kurczę, go namierzyć przez te zarośla. Wiecie co, nie wiem, czy nie będę strzelał, bo... Ale to jest łatwy, ale ładny okaz. Ale chyba ma gdzieś wabik. Nie wiem, gdzie poszła samica. Wiecie co, oddam strzał do niego. Biega tam w kółko. Samica oberwała. I tu jeszcze powinni zaraz się pokazać. I koniec. Wystrzelałem się z tego co, wszystkiego, co miałem. Dobra, możemy usunąć zaznaczenie. I moi drodzy, powiem wam tak, że niedługo będziemy opuszczać ten rezerwat. Być może już to jest ostatni odcinek z serii, z serii, w której jesteśmy w Dolinie Yukonu. Jeszcze nie wiem, gdzie się wybierzemy. Poczekajcie, bo ja tutaj mam...
Karibu gdzieś. Gdzie strzelałem do nich. Ale wiecie co, pójdę po te łosie najpierw, jak zdążę. To przyjdę po karibu. Chyba że plany się zmienią. Ej, zobaczcie, i znowu łoś, do którego strzeliłem, nadal się dobrze ma. Wrócił. No, wiecie co, nie uwierzycie, chciałem strzelić właśnie. Ale dwie minuty zanim przeładuję. Łosiu, nie odchodź zbyt daleko. To jest na pewno ten, do którego strzeliłem. Poczekajcie. Już prawie. Dobra, jestem blisko, tylko tak, tu mam pięć, to mam full. Dobra, strzelam. On jest ranny na bank. Nogę dostał. No, prawy przycisk myszy, nie mogę nacisnąć. Kurczę, ale te łosie mnie wkurzają, nie można je... No i co? On tam jest. Tylko już nie mam zasięgu, czekajcie. On był ranny, bo miał podniesioną... Podniesione kopytko, no trudno. Czyżby to był mityczny? Chyba nie, on ma trzeci poziom. No ale ładne poroże. Dobra, przeładowujemy tego sztucera. I idziemy po tego łosia, bo on na pewno już tam gdzieś padł. Mam miśka. Oka. Chyba padł od strzała. I drugi też gdzieś był, tylko nie wiem gdzie. Pobiegł gdzieś tutaj. Kurczę. No dobra, trudno. Nie wiem, gdzie polazł. Ale mamy za to misia. Ładny misiek, nie powiem. Zobaczcie, dostał w serce. Zatwierdzamy.
Dobra, idziemy teraz jeszcze po tego łosia. Kurczę. Te łosie są bardziej twarde niż te niedźwiedzie tutaj. Grizzly. Na łosia to nie ma mocnych. Bardzo małe krwawienie, jasne, standard. A tu jest jeszcze inne krwawienie. Bardzo małe. A to już niedaleko, bo jest pięćdziesiąt na dwadzieścia pięć, czyli zdrowie mu powoli spada. Podejdziemy jeszcze tym tropem. Idę sobie tak, idę i chyba znowu słyszę niedźwiedzia, samicę. Tylko kurde, nie wiem jak tam podejść, bo jestem na widoku. Chciałbym podejść pod te dwa świerki tutaj, pod te choinki, tam się schować i zobaczyć, gdzie ona może się znajdywać, bo teraz nie widzę kompletnie nic. Zaraz, widzę. Mam. Zaraz, chyba padła. Tak mi się wydaje, że chyba już po niej. Chyba to był strzał krytyczny. Albo nie, ona jest ranna, ale... Nie, jest. Tak mi się wydawało, że się... Tak, strzał krytyczny był, więc spoko. A tego łosia dalej nie mogę znaleźć, dalej tropię. Dobra, niech przeładuje do końca. Jeszcze tutaj krzemień czy coś takiego. Dobra, mamy. Kolejny. Niewielki, ale jest. Całkiem udane polowanie. Zadowolony jestem z niego. Dobra, idziemy dalej za tym łosiem. zero na dwadzieścia pięć. To już tuż, tuż. Chciałbym, żeby to był ten samiec, który przyjął kilka kulek z muszkietu. Kurde, kolejny niedźwiedź i znowu nie wiem, gdzie on może być. Poczekajcie. Zaraz, ja tutaj rzucę okiem. Jest, mam go. Staję na łapach, poczekajcie. Chyba znów strzał krytyczny w serce.
Gdzie ja jestem dokładnie? Tutaj, w tym rejonie. Tu jest dużo niedźwiedzi. Ja tu byłem chyba kilka odcinków wcześniej. Ale polowanie udane, na, naprawdę. Świetny rezerwat. Jak na razie. Dobra, zatwierdzamy. Tak, serduszko. Ale zobaczcie, jaki poziom trudny może być. Okej, może być trudny. Dobra, zatwierdzamy. A tego łosia dalej nie widać. Chyba już zgub... Chyba się... Nie wiem, gdzie on jest, albo po prostu się ozdrowił. Cudownie, uzdrowienie jakieś. Bo już nie wiem, gdzie mam iść. No jeszcze tutaj jest trop. Masakra jakaś, zero na dwadzieścia pięć ciągle. Dobra, idę dalej. Dobra, mam tego łosia. Samica. Kurde, myślałem, że zacznie biec bardziej w drugą stronę, a nie w tą. No tak ją nie podleczę. A tam jest. No ale w końcu wytropiłem tego bohatera. Jezu, ale trzeba było za nim iść. A tu mam strzał krytyczny. Tutaj Iwaniec. Ona też nieźle dostała. Dobra, zatwierdzam to. Mam cię w końcu. Wytropiłem tego łosia. Nie jest jakiś taki duży, ale... Ale srebro, no kurczę, trzy razy dostał i to za każdym razem praktycznie... Nie, dwa razy dostał z tego kap-, y, chudzika czy jakoś tak. I raz z M jeden. O, mamy nowy poziom, będziemy mieli jakąś punkty cech, niestety nie. Szkoda. Ale nie można mieć wszystkiego. Dobra, gdzie ja to mam iść teraz? No w sumie to już nie wiem gdzie teraz. Wiecie co? Nagram jeszcze może jeszcze jeden odcinek z tej serii. I to będzie już wszystko. I będziemy się żegnać z Doliną Yukonu. A gdzie się wybierzemy, to jeszcze nie wiem.
Albo do krainy jezior. Albo na... na re, albo na... do tajgi. Zresztą napiszcie mi w komentarzu, gdzie byście chcieli, żebyśmy się wybrali na polowania. Tu już raczej nic nie znajdę. Jeszcze jeden odcinek i wybieramy się do innego rezerwatu. To jak, tak jak mówię, napiszcie mi w komentarzu, gdzie byście chcieli się wybrać. Mam, aha, przypomnę, że mam wszystkie D L C. Możemy się wybrać do Hiszpanii, już nie pamiętam tego rezerwatu, czekajcie. Ja wam pokażę, może pokażę ukryj legendę. Zobaczcie. Możemy się do krainy jezior wybrać w Layton Lake. Możemy się wybrać y, do Hiszpanii, do tajgi, na tajgę albo do Afryki. Gdzie już będziecie chcieli, to zależy od was. Dobra, moi drodzy, myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli wam się odcineczek podobał, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. I oczywiście bardzo proszę o subskrypcję. Do usłyszenia, na razie, cześć, hej!